Wszyscy mają iść do więzienia. Jestem policjantem. A skoro jestem policjantem, to będę decydował, co się wydarzy. Zrozumiano? Hmm? Hej! Hej, chodź tutaj! Chodź tu! A! Jestem policjantem, chodź tutaj! Dorwę cię! Chodź tutaj! O, a! Chodź tu! A! A! Gdzie jest ten gość? Znajdę go.
Nie wiedziałem, że to samochód policyjny.
Znajdę go. Aha. Mm. Mm. Mm.
Dobrze.
Hej! Co to ma być?
O nie, policja!
Kto to zrobił?
Ciii. O nie, potrzebuję przebrania. Policja nadchodzi.
Kolego, widziałeś tego gościa? Tędy? Okej.
Uff. Ostatnia. Dobrze.
Kto jest w środku?
O nie, policja!
Mm. Mm.
Cicho.
Mm. Kto to zrobił? Mm. Mm. Spójrzę tam.
Szedł sobie.
Hmm. Gdzie on jest? Nie mogę go znaleźć. Nie mogę go znaleźć. A! O! O! Nic nie widzę. O! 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 A! O! A! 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 O! A! O! A! O! Kto to zrobił?
O nie, policja nadchodzi. Wkładam wąsy.
Hmm. Proszę pana, podoba mi się pana wąs. Widział pan tego gościa?
Wąs?
Wąs. Wąs. Naprawdę chcę go znaleźć. Zrobił to wszystko.
O, to ja!
Hmm? Tak, to ty! Chciałem ci powiedzieć, że to jest naprawdę piękne! Naprawdę ładne.
O, myślałem, że chcesz mnie złapać.
Nie, chcę powiedzieć, że jest to ładne! Ale nie rób tego więcej.
Ha, to było zabawne, kochani.